Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przysiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swoim rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Moi kochani, czy te wymienione tutaj uczynki nie niosą same w sobie pewnej wartości? Na przykład, czy post, którego się podejmował Jan Chrzciciel, nie jest wartościowy? Przecież pomógł mu opanować siebie i całe swoje życie podporządkować Bogu. To oderwanie od świata uczyniło jego serce na tyle czystym, że mógł w nim przyjąć Boże wezwanie. I ostatecznie jako pierwszy z ludzi wskazał na Jezusa i powiedział o nim, że jest to baranek Boży. A usłyszał to przecież od Ojca. Ale można też na te praktyki pokutne, które Jan podejmować, patrzeć złym okiem, jak właśnie tutaj to robili ci ludzie, którzy określali, że zły duch go opętał. Podobnie i Pan Jezus, kiedy przyszedł do celników i grzeszników i jadał razem z nimi, aby okazywać im miłość i ażeby mogli wejść w dialog z Jezusem. Też przecież, czy to nie jest dobrze? Właśnie w ten sposób ci celnicy i grzesznicy otwierali się w swoim sercu i czując się bezpiecznymi przy Panu, wierzyli w Niego i szli w kierunku poprawy swojego życia. Ale i na to można patrzeć złym okiem. Pan Jezus, podając te przykłady, mówi, że mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Żeby móc rozeznać właściwą wartość poszczególnych czynów, trzeba uciekać się do mądrości. Mówi o tym święty Jakub w swoim liście, że pochodzi ona od Boga. I w związku z tym, kiedy w prawym sumieniu prosimy Boga o światło, wówczas rozglądając się po świecie możemy dojść do prawdy. I tak, stosując ją, nauczymy się mądrości. Początkiem bowiem mądrości jest bojaźń Boża. A kto bojaźń Bożą omija, nie dochodzi też do mądrości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.